A więc YouTube'owicze, powracamy z Europką, nie z Europką, tylko z Polskim Imperium Od Krzyżaków do Potopu. Ostatnio sobie przejebałem i zacząłem od nowa. Książę Nowogrodzki. Okej, nawiązujemy stosunki z tymi państwami tutaj. Gdzie się jakby powiedzieć poznaliśmy. Okej, żywność jest, no to teraz ratusz. Okej, pałac. Znaczy nie, ratusz. tysiąc sześćset. Na dwójkę. Jest teraz ratusz i się zbuduje w dwanaście tur, nie zdążę, ale walić to. Level upik. A wezmę. I ciebie, chłopie, z tym poślę tutaj. Dobrobyt zwiększy, wszystko z budynków. Też bardziej, jeżeli chodzi o budynki, opłacałby mi się tutaj. Ale tu jednak dobrobyt. Trochę wiedzy stracę, ale i tak dostaję jej w pizdu. Technologię zobaczę. Hmm. A wezmę sobie w to. O, o, idzie chyba wojna. Nie. Pff. Pff. Nie. I co, może jeszcze danina do tego? No nie, chłopie. Tak. Wal się, trać ambasadora. Szmato. Nie wiem, tu informacja chyba, że z misją się nie wyrobiłem. Idź tutaj. Ty natomiast możesz to nałożyć tutaj, nie możesz. To nałóż to tutaj. Żywności jest tutaj wpis i jeszcze więcej, więc ratusz. Eee. Karczma. Wszystkie podstawowe budynki. Już tutaj są aż trz-, dwie wioski. Przez co jest dużo ludności tam zapotrzebowane. Zresztą spójrzcie, jest jedna wioska, daje radę wyżywić. I tak dalej, i tak dalej. Teraz zobaczę koszary.
Przyda się zrekrutować tak trochę wojska. Jak wygląda mój wielki generał? Gdzie on w ogóle jest? Nie mówcie, że zdech śmierć... Nie, on jest tutaj, okej, myślałem, że zdech śmiercią naturalną. Należy przed wiosną w Poznaniu wznieść gród. A czym to będzie skutkować? Moment, stop. Ale gdzie tutaj są misje, bo ja nie mam pojęcia. Tu nic to nie robi. To na minimapę wpływa. Tu jest potęga pokazana, chyba mam najmniejszą potęgę. No, jak zwykle, później mam największą. Tu jest. Rada Miasta, nie są... W Poznaniu zwiększy-, zmniejszyła się lojalność wobec mnie. Mm. Okej, trzeba zbudować grudy. No ich lojalność zmniejszyła się niestety. Ratusz, grudy, grudy. Mury, grudy, okej. Teraz tylko potrzebuję czasu. To jest chyba ilość oddziałów. Ta, robią się. Akurat upgrade'a dostał. Mm. Zwiększa lojalność miasta. Ja wezmę to, dodaj. Chociaż nie są tak użyteczne jak te poprzednie. Okej, zbuduj. To jest tanie, to jest tanie. To też wezmę. Koszary. Tylko do dombrańców mogę brać, czyli najsłabsze jednostki. A ja w ilość nie idę, tylko w jakość. Sześć osób ogląda. YouTubeowicze.
Ta la la la. No najłatwiejszy mi idzie, proszę. Okej, okay, mniejsza ilość osób na wsi. Jeszcze zmniejszę. By się mogli nawracać. Religia, no tu tak już gorzej trochę. osiemdziesiąt sześć procent mieszkańców, wpływ religii zero przecinek siedem procent. Nie wiem, Kaja znudziła może jak tu przejdzie. To polepszy. O, ale wbił mu. Tak w twarz, takie jolo. Ile jednostek, ile ty chłopie możesz uciągnąć? Wymiana. Dobra. Jedziesz na wpierdziel. Pokaż wynik, od razu cztery jednostki mi zdechły. A, je, to byli ci, ci początkowi, dobra. Kolejna prowincja nasza. Czy tutaj są ludzie? Momenta zrobię tak. Bo to pozwoli zwiększyć nam... Tak, dobrze kliknąłem. Zwiększy nam ilość doświadczenia, jakie dostaniemy za bitwę. Wymiana, to jest tabor. O ty chuju jebany. O ty śmieciu zasrany. Wbił mi. No co szmata, skorzystała z tego, że sobie jeździłem. Pokaż wynik. Znaczy ja wojska nie mam. Nie. Chyba nienawidzę tej gry, zaraz na Europę się przerzucimy, na serio. Będzie chyba tyle z tej serii. Jeszcze dwie jednostki się pojawiły. One stoją w miejscu, więc mogą nie atakować. Poznań, walczyć do końca. Atakuj słabszych, bitwa. O! Chuj mnie boli ta gra, nie gram w nią. Nowa gra, swobodna gra, gówno znowu. W dupę dostałem. Jadę Hanzo, wali mnie, co gram pokojowo. Mam w dupie na wszystkie nacje. Okej. Super, dwóch, którzy są kupcami. Ty, ciebie podeślę tu.
Okej, wróćcie. Tak, tak. Bo no najłatwiejszym dostać w dupę, no proszę was. Tego chyba jeszcze nigdy nie było nawet w żadnej grze. Nikomu się to nie zdarzyło. Śmiejecie się ze mnie? Śmieją się ze mnie. Okej, ambasador polepsza relacje. Kupiec na razie z kupcem nic nie mogę zrobić. No i czekamy. Aż wszystko pobuduję ładnie. Jest parafia, jest karczma. Jak wygląda przydzielenie ludności? Jest ludność do wszystkiego. Tak, piętnaście lat zdobądź dwie prowincje. Jolo, je lecę, kuźwa. Ja, ja generała nawet nie mam, musi ten ambasador tam, nie wiem, polizać im dupę te paręnaście lat. Kuźnia. Mm. Nie wiem, wojsko, ratusz. Raczej dowódca by się przydał najpierw. Już się chłopak rozwijał będąc. Wymiana. Weź naj... Nie, tak, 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 tak i ten guzik. Chuj. Okej, teraz. Mu- Tobie dam ee, zwiększające się doświadczenie. Koszary. Dwie jednostki jeszcze powerbuję. Ratusz teraz coś do budowy? Nie. Chyba port bym zbudował jako pierwszy. Czy nie, przystań już jest. To nie ma co portu budować. Stajnie, szkoła przykościelna. Koszary. Jak będziesz miał, jak będziesz miał czwarty poziom, dobra, masz już czwarty poziom, wymiana. Żeby odciążyć... No, żeby jak najbardziej odciążyć miasto. Okej, jako król dam ci... Dobra, nie to, dam to. Obniża dobrobyt o dwadzieścia pięć procent. Nie, nie opłaca się obniża dobrobyt na miasto.
I'm back. W ogóle ile trwa? dwanaście minut odcinek. Mm. No nic, to, chyba to jednak byłoby najlepszy stan wojenny. A w sumie to jest dobre, ustępstwa. Zwiększy mi dobrobyt, jak jakieś, jakąś prowincję zdobędę. Ale jednocześnie... No i mi tam trochę obmniejszy dochody, przychody i tak dalej. Domy. To nie wiem co robić, bo dobrobyt jest na maksa. Wymiana. Tak i tak. Jakbym miał coś atakować, to moim najbliższym celem byłoby może Abo. O, Wyborg. Weź jeszcze jednego kupca. Ty weź ambasadora. Też będzie polepszać relacje. Nie możesz. Jaki czas to daje? Sześć. Okej. Pałac, raczej ratusz. Eee, polepszysz port. I na razie trzymaj pieniądze. W sumie coś z koszar by się przydało teraz. Ech, teraz ty weźmiesz trochę tych wojsk. No tylko tego. Na Szczecin nie mam zamiaru iść aż tak. To i coś ściera się z Kalmar, w Kalmarze, okej. Dałem full tego złota, gdyż nie mam za dużo, a mogę tylko połowę dać. A teraz wiedzy jak najmniej.
O Boże, jeszcze kolejne ustępstwa. Zakończ rozmowę, okej. Super. O, ale zajebiście, wojsko do mnie dołączyło. Ja pierdziel, ale będę teraz rzeźnił. Kupcy. Eee, pokaż to wojsko. Ja pitole. Ty przejdź tutaj. Dobra, upgrade'y trzeba popatrzeć. Mm. Ciebie wezmę, bo zawsze się przyda czasami tak nagle. Od tak nagle wojsko się jest, będzie potrzebne. Cię to, teraz też dam w kupcu, w kupca. Ciebie dam natomiast... No w co by w ciebie tutaj dać? Lojalność zwiększa się o dwa. Mm. Przepływ złota, tworzy pomocnicze oddziały. Czas, czas produkcja złota i wiedzy zmniejsza się o piętnaście procent. Wezmę to, piwo. Na dwa i spojrzę na czat. Hi, hey and hello. Właśnie skończyłem grać w godzinę rozrywkę na Battle kropka necie. Patrzę, a tu stream. Czemu jesteś sam na streamie? A w ogóle widzisz komentarze? Tak, widzę komentarze. Sam jestem na streamie, gdyż no, ta gra nie obsługuje multiplayera. Chyba. Zaraz zobaczymy. Eee, Hanza. Wyjdź do menu. No nie obsługuje multiplayera, jak widzisz. Więc nie można tutaj grać z kimś. Pokonaj głównodowodzącego Sztokholm. Czyli Sztokholm mam rozwalić, to? No dowodzącego. Mm. Trzeba wnieść, znieść grudy. Wymiana. No już zapisałem. Zabij jeńców. O Boże, płyną mi tutaj z odwetem. Tak myślałem.
No nie! Ale to są moje wojska na szczęście. I to liczne wojska. Skąd, skąd one w ogóle... Aż antenkę zwaliłem. E, Wi-Fi. Skąd one się w ogóle biorą? Daj go na mapę. To teraz wezmę. Moment, tak, tak, tak. Konni rycerze, ja pierdzielę, choć szkoda, że mały poziom ma. Hmm, dobra. W rodzinie władcy naszego kraju urodził się następca, to fajnie. Pokonałem ich, dostałem te dwie jednostki. Mogłem nie atakować jednak tego ich stolicy. Wymiana. Daj mi ich, tam się rozwijam, koszary. Anuluj. Gdyż nie starczy wojsk chyba. Czy tego. Poborowych. Jak wygląda w ogóle podział tutaj? Wszyscy mają co robić. To dobrze. Teraz chyba nie będę nic werbował, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. Ja nie ma już co tam iść. Tam co iść. O, kolejny, to fajnie. Ambasador. Hajsy. To już nie ambasadora podeślę tutaj. Że zrozumiał, że im główną armię rozwaliłem z dobroci serca. Zakończ. Okej, teraz nie mam już co bać dupy. Hmm. Dobra, teraz powinna być kuźnia możliwa do budowy. Hajsy mi się zwiększą.
Dobra, nowych komentarzy nie ma. Estonia ofiarą epidemii. To nie muszę się na razie bać. To jest tu. Ktoś ma upgrade'a. Mój wojskowy. Dobra. Trzeba teraz inwestować w eko. Full eko. Do, na dobrobyt nie będę szedł, pójdę w wiedzę. I trochę w te koszary. Tutaj powerbuję jednostki. Tu mi się tych poborowych koń-, poborowi kończą. Weź pójdź tutaj. I wpierdzielim. Zaraz tam ruszę z powrotem. I wracaj. Dobra, jak widzicie, dzięki temu, że mają co jeść, oni żyją. Epidemia się skończyła. W Kurlandii, Kurlandia ofiarą epidemii. A, to i oni, dobra, już srałem po gaciach. Wymiana. Zaraz się hajsy zwiększą. Zwiększę też tą produkcję żywności. Technologicznie mogę coś pójść. Co to jest jeszcze? Daję trójpolówka, składy. Pozwala wybudować plac. A co daje plac? Okej. Biorę. Zakończono pracę nad wielką kuźnią. Daję teraz właśnie w rolnictwo, że móc e, przy mniejszym nakładzie rolnictwa móc odebrać trochę tych ludzi od rolnictwa i dać w inne kategorie. Jak na przykład się teraz zwiększenie hajsów. Nic nowego, jeżeli chodzi o komentarze.
Trochę mi te przychody bardzo zmalały. Nie wiem, czy to przez, przez ilość wojska, którą posiadam. Mógłbym sobie spróbować i teraz wpierdzielić. I chyba tak zrobię. Okej, w Izbie zakończono pracę nad kolegium. Wyślij ambasadora do miasta Gdańska, by tam dotarł przed trzydziestym drugim. To spoko. Tak to zrobię. Ciekawe, czy oni się zregenerują. O, ale przybył idiota. A nie, wygrał. Ty chuju jebany. Już ma to zasrana. To ja tu staram pokojowo się grać. Teraz miałem tego ambasadora wysłać, teraz szybko ich wyrzuć z miasta, bo, ponieważ zaraz dosłownie za momencik muszę ich wrzucić z powrotem. Ambasador. A jeśli się teraz w pizdu przydadzą, kupiec, nie wiem po co nawet. I ty starczysz. Ten też tylko kupiec i starczy. Ambasador miałem do Gdań- ambasadora do Gdańska miałem wysłać. No nie, to chyba będzie tylko jeden stream, się przekonałem, że nie umiem w to grać. O chuj wam w dupę, no! No bitwa, no. Nie wiem, który to był mój. Zabij jeńców, chyba wygrałem. Wymiana, wszyscy do środka. E, nie, potrzebuję wojska. Do miasta.
Nie! Ja tak nie chcę.